Dzień dobry. Omawiane suszone jabłka są bez dodatku tłuszczu i substancji konserwujących. Proces suszenia polega na odparowywaniu wody, która stwarza środowisko dla drobnoustrojów. W świeżych owocach woda stanowi ponad osiemdziesiąt procent. Natomiast w suszach owocowych pozostaje jej jedynie od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent. sto gram produktu dostarcza trzysta sześćdziesiąt cztery kilokalorie, około osiemdziesiąt jeden gramów węglowodanów, w tym około siedemdziesiąt trzy gramów cukrów, mniej niż pół grama tłuszczu, około czternaście gramów błonnika, dwa gramy białka i śladowe ilości soli. Suszone jabłka są bardziej kaloryczne niż świeże, ale mają za to większą koncentrację składników odżywczych. Zawierają witaminy takie jak A, C, niektóre witaminy z grupy B oraz składniki mineralne potas, fosfor, wapń i magnez. Błonnik obecny w suszonych jabłkach reguluje pracę jelit i usprawnia ich perystaltykę. Zapobiega także zaparciom oraz łagodzi niestrawność. Sprzyja procesowi odchudzania, ponieważ pęcznieje w żołądku, dając uczucie sytości na długi czas. Natomiast witamina C wpływa na wzmocnienie odporności organizmu i pomaga w walce z przeziębieniem oraz infekcjami. Suszone jabłka z uwagi na wysoką zawartość przeciwutleniaczy, czyli związków, które neutralizują działanie wolnych rodników, zapobiegają nowotworom i chorobom układu sercowo-naczyniowego. Omawiane owoce zawierają również kwercetynę, silny przeciwutleniacz, który korzystnie wpływa na układ krążenia, poprawiając krążenie krwi oraz pracę serca. Do tego w suszonych jabłkach w porównaniu ze świeżymi znajdziemy więcej potasu, który zapewnia prawidłową gospodarkę wodno-elektrolitową i kwasowo-zasadową organizmu. Suszone jabłka mają niski indeks glikemiczny, ale z uwagi na wysoką zawartość węglowodanów nie są zalecane dla osób z cukrzycą. Suszone jabłka są świetną przekąską, ale także dodatkiem do wielu potraw, deserów, ciast, kompotów, herbat oraz sosów i mięs.